Ja już wstałem, właśnie będę sprawdzał, czy wszystko mam ogarnięte, czy już wszystko wziąłem, czy mam wszystko, żeby czegoś na pewno nie zapomnieć. Patrzcie już w ogóle, jak o tej godzinie jest dopiero ciemno. Pokażę wam. No powiedzcie, że nie, no jak na piątą chyba piętnaście czy dwadzieścia to jest całkiem ciemno. Dobra, ja idę sprawdzić wszystko, czy, czy wszystko mam i no, pomału będę się zbierał. Mamy problem, mamy problem taki, że tego problemu nie ma, ale to dobrze, ponieważ yy, tutaj wszystko poszło zgodnie z planem i zaraz będę szedł na autobus, dlatego też z takiej racji yy, teraz jestem w ogrodzie, bo już postanowiłem, że wyjdę z tego domu i po prostu poczekam już na dworze, żeby potem nie było, że się będę śpieszył czy coś, bo coś zapomniałem albo cokolwiek. Dlatego też wolałem wyjść sobie yy, na ogród i zaraz od razu sobie pójdę. I nie jadę sam, bo jadę, wiecie z kim, z <laughs> starsi widzowie wiedzą z kim. Ja jechać jeszcze z nami jedna osoba, ale niestety nie pojedzie, ponieważ, ponieważ nie, powiedział, że nie. No my już jedziemy do Wrocławia. Domyślacie się, do kogo jedziemy, tak? No, tak. Ja też. My jedziemy do Wrocławia i czeka nas dwie godziny jazdy. Tak, ale super. <laughs> To się na mnie krzywo patrzy. Patrzcie, jesteśmy sami. Jest tak super. Normalnie. Niestety za długo tam sami nie byliśmy, ponieważ dosiadły się do nas trzy osoby. Czyśmy se w maczku.
Nagrywasz?
No.
Ja wiem.
<laughs> Macie, kur... Nie no, nie będę was wyzywał, przepraszam. Macie, smaka wam narobię.
Masz kurwa, wpierdalaj
Kurwa, myślałem, że mi ojebałeś.
Tutaj jeszcze masz, patrzcie, tutaj.
Ale do... Tak, tak.
Mm. Żałujcie, kurwa, żałujcie.
Chcę nagrać.
Patrzcie, znalazłem idola.
Cześć, to ja, a to moja
To jest...
A ten
stylowa. Ja jestem
To jest,
okulary ubiera, kurwa.
Emilek.
to jest sławny influencer, trzydzieści k sobo.
Witam serdecznie.
Co to było?
Dokładnie, zostawcie...
Co to było?
Co?
Co ty pokazałeś?
Chcemy! Gdzie wy kurwa z tym aparatem sprzed?
To jest Zamuś, tak?
Nie, ja już nie, jestem koza.
Koza?
Wypierdalaj z tym.
Koza. Koza z nosa.
O ty kur...
A tu ja. Trzech debili przyjechało, czy czterech.
Ten co się nagrywa.
Powiedział to ten, co tu przybył. O, siema.
No sam chciałeś, żebym przyjechał. <laughs>
Witam ponownie na ekranie. Chciałem powiedzieć, że generalnie Michał jest petem, generalnie tu na niego.
No kurwa.
Jebać go. No i pozdrawiam wszystkich widzów. Miłego dnia, pa pa.
A łapka w górę.
Zostawcie łapkę w górę, widzowie.
Dam ci na miniaturkę. Będzie więcej wyświetleń.
Ja nie jestem fejmem.
Jeszcze hej.
Potrzebujesz kolegę.
<laughs>
Co ja znowu mam robić na ekranie?
Masz przejebane teraz. Tak jest na mapie, to chuj.
Jestem tym Jupiterem, który robi disy i parodie.
Kurwa, na ostatni.
Tak, to ja.
Tak, zrobimy sobie wspólne zdjęcie.
Szuka zdjęć.
Yo.
Nie.
Yo. Chuj wie, czy nas widać. <laughs> Przyszliśmy tutaj, żeby zrobić fajne zdjęcie, po czym okazuje się, że wszystko jest wyłączone. Powiedz coś o tym więcej.
Hej.
Hej.
Co mam powiedzieć ci? Nie nagrywaj.
Gówno, zostawcie. <laughs> Siema, idziemy sobie do galerii. Halo. Halo. Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Emil.
Ej, kurwa, widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Nie widzę cię!
O! Pozdrowisz Michała J?
Pozdrawiam Michała i...
Chodź do niego.
Michał Vlog.
Kurwa, znowu pada.
Pozdrawiam Michała Vlog.
Ej, znowu, znowu
Tak.
Siemaneczko, z tej strony Michał, no.
pada. Masz.
Uwaga, on chciał mi dać k***a pozew. E, on chciał mi, Michał J chciał dać mi pozew. A K Jan Kot.
Kurwa.
Zostawcie suba.
Ale to poważnie wrzucisz na vloga?
O kurwa. No czemu nie?
A nie wiem.
Ej Emil.
No.
Kiedy nagrywamy film, y, puszczamy jakąś piosenkę.
Ja już z tym nie... Ja już tego nie robię, wiesz?
Jak? Właśnie, musisz...
Skończyłem z tym rok temu ponad.
Y... Właśnie, musisz się przyznać do jednej rzeczy.
Do czego?
Dlaczego, dlaczego kurwa nie nagrywasz?
No bo mi się nie chce.
Wytłumacz to widzom.
Wolę robić parodie. To jest lepsze niż nagrywanie filmów.
Tak?
Tak.
Tak?
No.
No?
No tak!
No?
Dobra, chuj, ci w dupę, tyle ci powiem.
<laughs> Nie no, tego nie wstawię.
Ale ten, ale ten vlog jest patologiczny. Ja
Patologia, miało być family friendly content.
On kurwa gada, że chuj w dupę.
Idziemy do galerii dominikańskiej. Jakieś ludzie się na mnie patrzą, ale...
Dominik na dupy leci.
Ta chyba.
Co mam? Coś żeś powiedział, gnoju?
No, ty lecisz.
Jeszcze raz.
No Emil, przyznaj się kamerze, gdzie patrzyłeś dziewczynie?
Gdzie? No spodnie.
Jaki idzie?
Dobra. No co?
Nagrywaj mnie, RODO!
<laughs> Nie, dobra. Wpadać na jego kanał.
O cholera, RODO, ku...
<laughs> Wpadać na jego kanał. Ja cię tu k***a reklamuję, a ty co? Wpadasz na jego kanał. Link w opisie. Koza, tak? Koza.
Koza.
Jego kanał y, emileq
Emilek.
Tak.
K przez K. emileq trzydzieści tysięcy.
K, nie przez Q, kiedy Dokładnie.
Tak. I co? Gówno.
Masz na twarzy i cię patrz, wygrałem.
A teraz idziemy gdzieś na dworze.
Dawaj, nagrywamy.
Teraz idziemy... <laughs> O ty kur... Teraz idziemy gdzieś na dworzec chyba.
No jak
Ten dworzec jest tam.
Może.
chcecie na dworze, to tam kurwa trzeba iść.
Gdzie idziemy?
Jak chcecie na dworze, to trzeba podjechać po prostu.
Zostawcie suba i łapkę w górę.
Bądźcie nam przystanek tam i potem... Nie pierdol, bo rodzinę powiększysz.
Dobra, wystarczy. Wystarczy. Teraz stało się coś, czego nikt się nie spodziewał, a jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, to oglądajcie dalszą część filmu. Ja już wróciłem do domu i powiem, że jestem tak zmęczony, po prostu tak mi się chce spać. Wróciłem jakąś godzinę temu, coś takiego i było serio fajnie. Chciałem pozdrowić Emila i Kubę za spotkanie. Było bardzo fajnie. Jestem tak zmęczony, że zaraz chyba idę spać normalnie, bo nie wytrzymam po prostu. Kurde, no tak mi się chce spać. Tak to jest, jak się śpi cztery godziny i potem o piątej musisz wstać i zapierdzielać. I była jeszcze taka chora akcja, że weszliśmy nie do tego pociągu i był mały problem, ponieważ <laughs> problem, no nie było zbytnio problemu, tylko chodzi o to, że mieliśmy wejść do, jest T L K, I C, E I C i E I P, coś takiego, jakby różne rodzaje pociągów, coś w tym stylu. I my zamiast wejść do T L K, weszliśmy do I C, Lwów Express czy coś takiego. I niestety y, mieliśmy zarezerwowane miejsca i takie, i wagon siódmy, którego nie było właśnie, i musieliśmy wejść do tego pociągu, coś tam B B B. Na szczęście jechał na Katowice, więc byliśmy uratowani, ponieważ nasz pociąg był spóźniony siedemdziesiąt minut około i myśleliśmy, że pociąg, który teraz jedzie, to jest właśnie ten spóźniony. A to nie był ten spóźniony, tylko to był ten inny, który ma po, po, po prostu jakby planowo tak jechał. I to jest największy problem w tym, że właśnie my się pomyliliśmy i nie tylko my, bo tam było więcej osób, co po prostu no, pomyliło się, tak? Na szczęście była w miarę miła konduktorka i albo mogliśmy się przesiąść do tamtego pociągu na stacji Opole, coś takiego, i żeby po prostu jechać tamtym. Ale my postanowiliśmy, że po prostu dobra, jak już jedziemy tym, to pojedziemy tamty, tym co teraz jechaliśmy, ponieważ nie ma sensu się przesiadać. Dlatego yy, jak skasowało nam bilet, to właśnie powiedziała, że mamy ten sam jakby, no, że problem z tym, że wsiedliśmy nie do tego pociągu. Z tyłu biletu napisała tam, jakim pociągiem jechaliśmy i coś tam podbiła i tyle, więc nie ma tak źle. I jeszcze mam takie śmieszne nagranie, bardzo śmieszne, które widzicie teraz.
I tak się robiło dosłownie co chwilę, po prostu no, każdego to tak denerwowało, po prostu y, to było tak, że ktoś wszedł do ubikacji i potem jak się drzwi jakby zamykały, to po chwili zaczęło piszczeć, jak było na tym nagraniu. I trzeba było taki czerwony guzik kliknąć, żeby przestało, ale nie zawsze przestało i to był właśnie ten problem, którego każdego wkurzał po prostu. Ale po jakimś tam czasie, pod końcówką się naprawiło i jest wszystko zajebiście.